Dzisiaj będę chciał, żebyśmy sobie odpowiedzieli na pytanie, jak tak naprawdę porządnie zdefiniować prędkość w czasoprzestrzeni, tak żeby żadne z założeń szczególnej teorii względności było nienaruszone. W wielu książkach do teorii względności ten temat od razu jest poruszany przez takie stwierdzenie: zdefiniujmy sobie czteroprędkość jako wektor bazowy E0 jej układu współporuszającego się cząstki. No i dalej już po prostu operuje się na tym wektorze bazowym, ale myślę, że pomocne będzie przypomnienie, skąd się wzięła w ogóle taka definicja, która na pierwszy rzut oka może wydawać się trochę dziwna. Jeżeli spojrzysz na wzory na czteroprędkość, to tam w tych wzorach pojawiają się czynniki gamma i ktoś może na pierwszy rzut oka być zdziwiony, dlaczego my zwykłą trójwymiarową prędkość mamy mnożyć przez czynnik gamma i takie wyrażenie uważać za prawdziwszą prędkość niż nasza zwykła pochodna położenia po czasie. Najpierw szybko przypomnijmy, czym tak naprawdę jest zwykła prędkość w mechanice klasycznej. W mechanice klasycznej po wyborze pewnego układu odniesienia i związanego z nim układu współrzędnych, ruch danej cząstki opisuje tutaj krzywa, której ślad w przestrzeni jest zwany torem cząstki. I jeżeli teraz tą krzywą opiszę się tak, że dla dowolnego punktu na tej krzywej poda się, jakie są współrzędne x, y, z tego punktu w zależności od czasu, to wtedy czym jest prędkość? No prędkość oczywiście jest tutaj wektorem stycznym do tej krzywej, ale nie byle jakim wektorem stycznym, tylko takim, że on jest pochodną wektora położenia tej cząstki. Prędkość v możemy zapisać jako pochodną z wektora położenia i w ustalonej tutaj bazie to współrzędne tej prędkości, no oczywiście są pochodnymi kolejnych tutaj współrzędnych względem czasu. I teraz co by się stało, gdybyśmy taką definicję zostawili w szczególnej teorii względności? W nagraniu o składaniu prędkości pokazalibyśmy sobie, że taka prędkość ma pewną wadę, że przy przejściu z tego układu inercjalnego do jakiegoś innego układu inercjalnego taki wektor transformowałby się w sposób nieliniowy. Natomiast my w matematyce przez wektory rozumiemy obiekty, które transformują się w sposób liniowy przy użyciu pewnej macierzy transformacji. Mimo że więc w danym układzie by ktoś tutaj sobie rysował taką strzałkę, tak jak w mechanice klasycznej, w całej czasoprzestrzeni taka strzałka byłaby obiektem bezprawnie narysowanym, gdyż ten obiekt nie transformuje się prawidłowo, więc nie jest prawdziwym wektorem, jeśli bierzemy już pod uwagę całą czasoprzestrzeń.
Czy to oznacza, że musimy całkowicie już wyrzucić ten trójwymiarowy wektor z naszej uwagi? No oczywiście nie, jeżeli jest dany jeden obserwator i on opisuje ruch danej cząstki, nawet relatywistycznej, to może jej przypisać w swoim układzie trójwymiarową prędkość do swoich celów, z tym, że musi pamiętać, że nie jest to obiekt, który będzie niezmienniczy w całej czasoprzestrzeni. Zwróćmy tutaj uwagę na jedną ważną cechę, którą miał ten wektor w prędkości v w mechanice klasycznej. Cała informacja o szybkości, z jaką tutaj ciało się porusza, jest wtedy zawarta w długości takiej klasycznej tego wektora, no czyli w pierwiastku sumy kwadratów tych współrzędnych. Ta wartość pokazuje, ile tam kilometrów na godzinę miałby tutaj samochód na liczniku, gdyby jechał po takim torze. Natomiast kierunek tego wektora prędkości no, pokazuje tylko i wyłącznie, w którą stronę chwilowo w danym momencie to ciało się poruszało. Teraz jeżeli na tę samą sytuację spojrzelibyśmy tak czasoprzestrzennie, no to oczywiście musielibyśmy pracować w trzech wymiarach, ale żeby tutaj zobrazować, co się dzieje, no wystarczy rozważyć jakiś szczególny przypadek, gdy cząstka porusza się tylko tutaj wzdłuż osi x, czyli te y i z współrzędna prędkości zwykłej jest równa 0. Wtedy jeżeli dołożymy czas, no to ruch pewnego obserwatora też reprezentuje tu oczywiście linia świata. Ten obserwator, ponieważ to nie jest linia prosta, jest nieinercjalny, podlega tu jakimś przyspieszeniom, ale w danym punkcie możemy znaleźć tak zwany układ współporuszający się, czyli układ obserwatora inercjalnego, którego prędkość tu w tym jednym punkcie styczności pokrywa się z prędkością, na razie taką trójwymiarową, tego obserwatora nieinercjalnego. I taki układ, ja tutaj jego oś oznaczę przez CT', nazywamy układem współporuszającym się. I już dla tego obserwatora współporuszającego się, dzięki temu, że dołożyliśmy tutaj wymiar czasowy, to cała informacja o prędkości tego układu CT' względem tego układu primowanego względem nieprimowanego jest zawarta wyłącznie tutaj w kącie nachylenia pomiędzy osią CT' a osią CT. Dzięki temu zyskamy to, że chcąc zdefiniować już czasoprzestrzenną prędkość tej cząstki, też jako wektor styczny do toru tej cząstki w czasoprzestrzeni, czyli do jej linii świata, Nie musimy informacji o szybkości zawierać w długości tego wektora. To jest bardzo ważna sprawa. Więc prędkość, którą tutaj oznaczymy jako u, to już jest wektor czasoprzestrzenny. Będzie można bez straty ogólności wybrać jako wektor jednostkowy, a informacja o szybkości będzie już zawarta w położeniu tego wektora w czasoprzestrzeni. Oczywiście, jeżeli mamy tutaj linię świata, my patrzymy tutaj na całą historię danego obiektu, to w dowolnym innym punkcie możemy sobie zdefiniować ten wektor styczny do tej linii. W różnych punktach tutaj będą różne wektory styczne. To, co formalnie tutaj otrzymujemy, no w tym przypadku na płaszczyźnie dwuwymiarowej, pole wektorowe określone na tej krzywej, czyli dla dowolnego tutaj punktu na krzywej jest określony pewien wektor. Moglibyśmy te wszystkie wektory każdy podpisać innym symbolem, ale ponieważ ich jest nieskończenie wiele, to możemy z nich stworzyć funkcję, która pewnemu parametrowi na krzywej, ten parametr na razie roboczo oznaczę przez lambda, przypiszę wektor, mimo ja już tu strzałki nie piszę, żeby odróżnić to od trójwymiarowego wektora, przypiszę wektor, który zależy w jakiś sposób od parametru lambda i wtedy dla danego lambda chcemy stworzyć matematyczny przepis, który nam pokaże, jak wygląda strzałka w danym punkcie na krzywej. To, co będzie trzeba teraz doprecyzować, tak żeby było zgodne z postulatami szczególnej teorii względności, to trzeba powiedzieć, jakiego parametru użyjemy tutaj na krzywej. No matematycy, jeżeli definiują krzywą, no to definiują ją w postaci sparametryzowanej. Podają na przykład, jak CT zależy od lambda i jak x zależy od lambda. Jeżeli ktoś tutaj poda konkretne funkcje lambdy, no i przedział tych lambd, z którego można czerpać, to formalnie jest to krzywa. Jeżeli teraz ktoś tą krzywą, jak to się nazywa, zreparametryzuje, ale nie bój się tego słowa, czy jeżeli ktoś tu zmieni parametr, to formalnie te funkcje są inne, ale jeżeli ślad w tym przypadku na tej dwuwymiarowej płaszczyźnie zbiór tych punktów CTX zostaje ten sam po tej zmianie parametryzacji, no to wtedy tą krzywą ze zmienioną parametryzacją nazywamy reparametryzacją krzywej. I fizycy najczęściej po takiej reparametryzacji krzywą uważają za ten sam obiekt, tylko inaczej sparametryzowany. To było troszkę takiej suchej teorii, ale ona mimo wszystko jest ważna, żebyśmy zrozumieli, jakie tutaj mamy pole wyboru. Mamy pewne pole wyboru, jakim tutaj parametrem opisać tę krzywą, żeby to było zgodne z postulatami teorii względności.
No i oczywiście najprostszy pomysł, jaki przychodzi do głowy, gdy mamy jednego obserwatora, no to wziąć jako tutaj parametr na tej krzywej ten czas CT, czyli lambda przyjąć jako CT, czyli CT będzie po prostu równe CT, a x podać, jak zależy ta współrzędna x-owa na tej krzywej od CT. No i wtedy pochodna z tego x po parametrze t byłaby proporcjonalna do tej zwykłej trójwymiarowej prędkości. Z tym, że taki opis oczywiście nie byłby dobry, gdyż wyróżniałby pewnego jednego obserwatora inercjalnego, w którym ten przepis wyglądałby ładnie. A jak wiemy, z prawa składania prędkości dla każdego innego obserwatora inercjalnego wektor styczny do takiej krzywej transformowałby się już w sposób nieliniowy. Parametr t, mimo że lokalnie w obrębie jednego obserwatora może być używany, to nie jest dobrym parametrem w całej czasoprzestrzeni. No i fizycy, szukając tego parametru, w naturalny sposób doszli do wniosku, że na tej krzywej, jak wiemy z ostatniego nagrania, dobrze określoną liczbą jest czas własny tego obserwatora, różniczka tego czasu własnego mnożonego przez szybkość światła, dana była przez pierwiastek z minus interwału. Czasem wymiennie nazywam to kwadratem interwału bądź interwałem, ale zawsze mi chodzi tutaj o kwadrat. A jeżeli interwał będziemy pierwiastkowali, to wyraźnie piszę wtedy pierwiastek. No i teraz my wiemy, że sama wielkość ds kwadrat jest niezmiennikiem. Jeżeli inny obserwator opisywałby tą samą historię zdarzeń, obliczałby sobie tutaj przyrosty tego czasoprzestrzennego kwadratu długości, ale używając do wyliczenia tego ds kwadrat swojego układu współrzędnych, no to dostanie tę samą liczbę. Skoro więc kwadrat interwału jest niezmiennikiem, no to po wzięciu minusa i spierwiastkowaniu ta wielkość, czyli przyrost czasu własnego, dalej będzie niezależna od tego, który obserwator ją liczy. Stąd narodził się pomysł, żeby jako parametr na krzywych w teorii względności w sposób niezmienniczy używać właśnie czasu własnego. Tu jeszcze tylko dopowiem w sensie konwencji, że być może na Twoim wykładzie jest stosowana inna konwencja znaków do interwału. Jeżeli on by był tam tak zdefiniowany, że byłoby c kwadrat, dt kwadrat i minus te przyrosty przestrzenne, to w takiej konwencji, tutaj ją gdzieś napiszę w nawiasie, to dct, nie musimy wtedy dawać tutaj tego minusa, Czas własny jest liczony tylko dla krzywych czasowych, ds będzie więc wtedy zawsze dodatnie. Wtedy to dct jest po prostu równe ds, czyli wtedy parametr długości łuku tego czasoprzestrzennego od razu jest interpretowany jako czas własny. Ja mimo wszystko korzystam z tej konwencji wyboru znaku interwału z minusem przy czasie, gdyż ta konwencja jest potem wygodniejsza w ogólnej teorii względności, więc nie będę chciał jej po drodze zmieniać, żeby nie narobić ci zamieszania. Natomiast chciałbym, żebyś wiedział, że tutaj czasami będzie dct równe ds, natomiast ten wzór z pierwiastkiem już na przyrost czasu własnego wyrażonego przez przyrost czasu współrzędnościowego zostaje oczywiście ten sam. On jest niezależny tu od wyboru konwencji znaku interwału. To była taka uwaga na marginesie. W każdym razie czas własny mamy tutaj na razie mnożony przez prędkość światła jako niezmiennik. No i teraz użyjemy tego czasu własnego do sparametryzowania tej krzywej. Najpierw zrobimy to tutaj w tym układzie współporuszającym się, a tak naprawdę w całej rodzinie układów współporuszających się, bo jeżeli dla tego punktu mieliśmy tę oś CT', no to dla tego punktu, który tutaj znajduje się wyżej, oczywiście układ współporuszający się będzie tutaj inaczej wyglądał z punktu widzenia teraz obserwatora inercjalnego, ale z punktu widzenia tego obserwatora nieinercjalnego ta oś, która tutaj wygląda tak, a tutaj wygląda obrócona, ona cały czas jest do niego, można powiedzieć, przyklejona. Jeżeli więc on będzie chciał opisać swoją linię świata w tym układzie, to narysujmy sobie go tutaj z boku. To on ma tutaj tą przyklejoną do siebie oś CT', ma też swoją oś x'. No i ta krzywa linia świata w układzie współporuszającym się, może żeby ją tu było lepiej widać, to ją poprawię tutaj na czarno. Jej ślad z punktu widzenia tego obserwatora wygląda w czasoprzestrzeni tak, że są to oczywiście punkty tutaj położone na osi czasu, no bo obserwator spoczywa w swoim układzie. I taki obserwator, żeby zdefiniować tutaj czasoprzestrzenną prędkość jako wektor styczny do linii świata, to rozważa sobie tutaj pewien nieskończenie mały przyrost. I oczywiście widzi, że każdy taki wektor styczny będzie odpowiadał tylko przyrostowi zmiennej ct'. Ta zmienna ct' jednocześnie jest czasem własnym tego obserwatora. Możemy sobie ją też podpisać wtedy, że ct' jest równe c razy tau.
Jeżeli teraz ten obserwator zmierzył tutaj pewien przyrost czasu własnego dc tau, to używając tego przyrostu współrzędnej może zdefiniować ten wektor styczny, który tu oznaczę przez dx. X jest duże, żeby było wiadomo, że to ma być wektor w czasoprzestrzeni. No i ten wektor dx, on ma tylko tu współrzędną w kierunku czasowym, więc jego współrzędne czasoprzestrzenne to będzie tylko dc tau, a pozostałe są 0, czy to x, czy tam potem dalej y i z. No i taki obserwator wie, że cała informacja o jego potem prędkości w czasoprzestrzeni będzie zawarta w geometrycznym ułożeniu tego wektora w czasoprzestrzeni. Może spokojnie ten wektor prędkości wybrać jako jednostkowy. Zaraz jeszcze doprecyzujemy, co to znaczy jednostkowy. No w tym celu ten obserwator może wykonać tu operację różniczkowania. No oczywiście formalnie mógłby sobie tu wziąć najpierw skończone te przyrosty, potem przedzielić przez ten przyrost delta c tau. No i wtedy otrzyma taką wielkość dx po dc tau. No i to będzie wektor, który tu w jego układzie będzie miał współrzędne 1, bo to się tak jakby skraca, i pozostałe 0. No ale ten wektor, patrząc na współrzędne w swojej bazie, ten obserwator identyfikuje jako wektor bazowy E0. Dam tutaj E0 prim, że to jest wektor tego obserwatora primowanego. I ten obserwator wie jedną ważną rzecz, że mianownik, nawet jeżeli tutaj zapiszemy to jako granicę ilorazu różnicowego, to mianownik jest niezmiennikiem w czasoprzestrzeni, natomiast sam przyrost dx jest wtedy prawidłowo określonym wektorem czasoprzestrzennym i będzie się dobrze transformował jako wektor. Obserwator więc proponuje, żeby ten wektor, który on tutaj określił, używać jako prędkości w czasoprzestrzeni, ponieważ ona ma cztery współrzędne, no to nazywa ją czteroprędkością. Teraz ten obserwator laboratoryjny może być na pierwszy rzut oka jeszcze nieprzekonany, czy tak określony obiekt rzeczywiście ma coś wspólnego z jakąś prędkością, skoro to tylko był jakiś wektor bazowy pewnego obserwatora tutaj nieinercjalnego. Ten obserwator na Ziemi weźmie pod lupę tutaj ten obiekt dx. On wie, że to rzeczywiście jest prawidłowo określony wektor styczny. Jednocześnie obserwator O wie, że ten wektor styczny Ma być dobrze określonym obiektem w czasoprzestrzeni. Obserwator laboratoryjny jest wykształconym matematykiem, więc wie, co się dzieje, jeżeli na danej krzywej zmieniamy parametryzację. Wtedy, jeżeli obserwator ten na Ziemi zmieni sobie parametryzację tej krzywej i chciałby ją opisać przy użyciu tej zmiennej CT, no to obserwator, startując z tej definicji, wektor U wyrazi w taki sposób, że weźmie to dx po dct, zmieni sobie parametryzację, ale bez zmiany całej tej wielkości. Może to zrobić, no korzystając tutaj z pochodnej funkcji złożonej, że to będzie dx po dct razy dct po dct. No i tu oczywiście szybkość światła może sobie wyłączyć. I ten pierwszy składnik, no to dostanie 1 przez c razy dx po dt, no ale dx po dt to będzie x-owa współrzędna prędkości chwilowej tego punktu na krzywej, no przez c. Teraz jeszcze musi tylko ustalić, ile będzie równy ten składnik. Obserwator jest relatywistą, więc zna wzór na czas własny, że będzie to pierwiastek z 1 minus v kwadrat przez c kwadrat, gdzie v jest tu chwilową trójprędkością tej linii świata, no razy dct. Z tego więc równania, wyliczając dct po dct, widać, że trzeba wtedy przedzielić przez ten pierwiastek i dct po dct, ta pochodna będzie równa 1 przez pierwiastek 1 minus v kwadrat przez c kwadrat. No i ten obserwator zauważa, że tutaj pojawił się składnik. Ten składnik v przez c możemy sobie tu nazwać betą, tak jak to jest w relatywistyce. No i razy gamma. Tylko teraz oczywiście no tutaj jeden techniczny szczegół. To, że mogliśmy tutaj nazwać dx po dct prędkością, to równanie jest prawdziwe tylko dla przestrzennych współrzędnych tego wektora x. Więc tutaj możemy sobie dać klamrę, pochodna ct po ct da 1, no i razy też ten czynnik gamma. No i ten obserwator laboratoryjny zauważył, że gdy zmieni parametryzację na tej krzywej, uzyska w ten sposób współrzędne tego wektora stycznego w swoim układzie, no to one będą równe takimi liczbami, no ale ten obserwator jest wykształcony w szczególnej teorii względności, no i te liczby oczywiście on uważa za nieprzypadkowe, te liczby występują w transformacji Lorentza. I rzeczywiście ten obserwator może sobie sprawdzić przy użyciu tutaj macierzy transformacji Lorentza, że jeżeli ten wektor czteroprędkości u w układzie tym primowanym miał współrzędne 1, 0, to dla pewnej ustalonej tu chwili czasu może wykonać na tym wektorze liniową transformację. No, przy użyciu tutaj macierzy Lorentza gamma gamma, to jest ta macierz tak naprawdę odwrotna do tego, co my nazywaliśmy macierzą Lorentza, beta gamma. Przez betę już tutaj będziemy używać Vx przez c, więc będziemy dopuszczać, że ta beta będzie ujemna w tym przypadku, gdy prędkość względna układu będzie przeciwna do osi x. No i wykonanie tej właśnie operacji prowadzi do wniosku, że tu po przemnożeniu tego wiersza przez kolumnę będzie gamma, a tutaj beta gamma. Co to oznacza, że ten wektor czteroprędkości, który w układzie współporuszającym się był opisany jako E'0, to ten sam wektor w układzie obserwatora laboratoryjnego będzie miał rozkład gamma razy jego wektor E0 razy jego wektor E0, no i plus beta gamma razy E1. Ten obserwator inercjalny wtedy widzi, że ten wektor, który był zaproponowany jako czteroprędkość, rzeczywiście jest prawidłowo transformującym się wektorem w czasoprzestrzeni, ale obserwator laboratoryjny musi się pogodzić z tym, że gdy ten wektor jest zdefiniowany tak w sposób różniczkowy, to do przyrostu dx jest używana współrzędna przestrzenna z jego układu, ale różniczkowanie następuje już po czasie własnym. Obserwator ten jako fizyk, widząc jednak, że ta czteroprędkość jest pochodną położenia po jakimś czasie, jest w stanie pogodzić się z tą książkową definicją wektora czteroprędkości jako wektora bazowego układu współporuszającego się. A już na pewno będzie przekonany, tak jak to powiemy w przyszłych nagraniach, że tak właśnie zdefiniowany wektor czteroprędkości pozwala w naturalny sposób w teorii względności uratować pojęcie pędu i energii i stworzyć tak zwany czterowektor energii pędu, dla którego będziemy mieli prawo zachowania, więc uratowana będzie cała fizyka zderzeń cząstek elementarnych, zderzeń i rozpadów. Dopiero tak naprawdę to zachowanie czteropędu, które jest też faktem doświadczalnym, potwierdziło już od strony takiej fizycznej, doświadczalnej, że używanie w czteroprędkości pochodnej po czasie własnym rzeczywiście ma sens. No, teoretykom już jakby wystarczały te rozważania, natomiast oczywiście doświadczalnicy potrzebowali potwierdzeń eksperymentalnych. W tym nagraniu tutaj pierwszy raz spotkaliśmy się już z polem wektorowym prędkości. Mimo że w danym punkcie to pole z jednego układu do drugiego transformuje się w sposób liniowy, to jednak całe pole jest nieliniowe. No i ta nieliniowość jest tutaj zawarta w tym czynniku gamma. Ta prędkość już tutaj chwilowa, trójwymiarowa na tej krzywej może się zmieniać zależnie od czasu. Ale taki ciągły zbiór wektorów, które w danym punkcie transformują się liniowo, dalej prawidłowo służy do opisu prędkości już cząstki w czasoprzestrzeni. I co najważniejsze, ta czteroprędkość jest obiektem geometrycznym niezależnym tutaj od wyboru obserwatora inercjalnego, który opisuje tę czteroprędkość. I sama ta niezależność nie przeczy temu, że przestrzenne współrzędne tego niezmiennego obiektu w różnych układach mogą wyglądać inaczej. Jest to zgodne z naszą intuicją, że różni obserwatorzy inercjalni różne przestrzenne współrzędne prędkości przypiszą danej linii świata. Gdy się z tym pierwszy raz spotykasz, to pewnie brzmi to trochę abstrakcyjnie, dlatego na konkretnych zadaniach pokażę Ci już, jak tym operować. I jeszcze lepiej zrozumiesz, myślę, to pojęcie, gdy przy jego użyciu wprowadzimy czteropęd cząstki relatywistycznej. Jeżeli mimo wszystko miałbyś czy miałabyś jakieś tutaj do tego pytania, to śmiało zadawaj je w komentarzach.